Dzień dobry, witam Was serdecznie jeszcze raz w moich ulubieńcach. To są ulubieńcy ostatnich miesięcy, niekoniecznie sierpnia, chociaż już jest wrzesień i trochę się spóźniłam z tym, ale może właśnie dlatego, że to nie są ulubieńcy jednego miesiąca, tylko to są ulubieńcy kilku miesięcy. Takie produkty, które używam najczęściej ostatnio i z którymi chciałabym się z Wami podzielić. Zacznę sobie od pielęgnacji. Tadam! Tak, wiem, Perfekta Spa. Masło, które ma... Strasznie są podzielone opinie na jego temat. To jest to pomarańczowo z aromatem wanilii. Ono jest takie trochę woskowe, słuchajcie. Ja już go za niedługo projekt Denko będzie. Znaczy już go nie będę dawała do projektu Denko, bo już mówię o nim. Kocham to masło. Zapach po prostu kocham nad życie. Uwielbiam jego konsystencję. Właśnie ta jego konsystencja, która niektórym tak strasznie przeszkadza. Mnie, ja ją uwielbiam. Pięknie się mi wchłania. Posmaruję się nim wieczorem i idę sobie spać i sobie tak pachnę tą pomarańczką i po prostu uwielbiam go. Zostawia rzeczywiście moją skórę mm, taką miękką, taką fajnie nawilżoną. Nie wiem, czy on, że <laughs> nie zauważyłam działania antycelulitowego. Może ujędrniające, bo ta skóra rzeczywiście jest taka fajna, taka, wiecie, tak fajnie można złapać. Uwielbiam to masło i będę do niego wracać. Ono kosztuje, nie wiem, dwanaście trzynaście złotych w, na stronie, bo ja go kupiłam online. Kocham je, po prostu je kocham i dopóki mi się zapach nie znudzi, chociaż nie wiem, czy mi się znudzi, bo jest taki, ja uwielbiam wszelkie pomarańczowe zapachy, więc nie wiem, czy mi się znudzi, chyba mi się nie znudzi. <clears throat> Moim następnym ulubieńcem ever, ja już o nim mówiłam, to jest ta odżywka Gliskur. To jest, słuchajcie, cudowna rzecz. Naprawdę moje włosy bardzo łatwo jest przeciążyć. Ja sobie czasem dam za dużo odżywki, nawet ją spłuczę później i już mam tłuste włosy. To takich numerów mi nie robi. Mogę sobie tym psiknąć i nieraz sobie psiknę więcej, czasem sobie psiknę mniej. I moje włosy absolutnie nie wyglądają na tłuste, nie przetłuszcz-, nie przetłuszczają się szybciej po tym. Natomiast są błyszczące, są miękkie, pięknie pachną, bo to cudownie pachnie. I naprawdę... Mm, na pewno sobie to znowu kupię, jak to skończę. To kosztuje niecałe trzy euro, więc nie, nie jest to jakiś, jakiś big deal, a naprawdę warto. W ogóle chciałam Wam powiedzieć, że <clears throat> ja sobie taką właśnie chciałam to pokazać i zapomniałam. Ja sobie taką y, kurację kupiłam do włosów, która się nazywa Silica. To są tabletki. I efekty tego zaczynam widzieć. I nie wiem, czy ta odżywka też się nie przyczynia do tego, bo moje włosy naprawdę są dużo bardziej mm, takie... Przede wszystkim są grubsze, jest ich więcej. Po drugie są Zdrowsze, wyglądają zdrowsze, są takie mocno nawilżone, błyszczące. Nie wiem, czy to widzicie teraz, czy nie. Nie chce mi się rozwalać tej e, konstrukcji. Będę sobie popijała kawkę, bo w poprzednim filmiku popijałam herbatkę, teraz kawkę. Wybaczcie, zimna, bardzo lubię zimną kawę. Słuchajcie, to jest następny mój ulubieniec ever. To jest ten płyn do demakijażu oczu. Ja czasem go naleję, bo ja Wam mówiłam o tym, że on tutaj ma tą dziurę taką dużą i on się tak wylewa. I ja czasem sobie go naleję za dużo na ten wacik, gdzieś tam do tego oka mi się on też dostaje. Tutaj będziemy mieli za chwilę u... mistrza drugiego planu w postaci kota, bo on goni muchę, wiecie. I podskakuje tutaj. <clears throat> No nieważne. I czasem mi się do oka dostanie i nic, naprawdę nic mi się z tym nie dzieje. Nic, ani nie mnie nie drażni, ani mnie nie boli, ani nie mam mgły, ani nie mam nic. Po prostu tak jak wleci, tak wleci. Natomiast makijaż usuwa pięknie. I polecam to osobom, które mają wrażliwe oczy, bo tym sobie krzywdy nie zrobicie. Także to jest mój ulubieniec ever. Yy, moim ulubieńcem jest też ten samoopalacz z Dax Cosmetics. On zawiera olejek z orzecha makadamia i on ma taką fajną cechę, że rzeczywiście nie robi smug, chociaż ja dopiero niedawno odkryłam, jak to się robi, żeby nie było smug. Trzeba to po prostu bardzo, bardzo, bardzo dobrze rozsmarować. I on rzeczywiście tych smug nie robi. Natomiast skóra jest taka fajna, taka nawilżona. Plus yy, ładnie pachnie, nie ma zapachu tego takiego, wiecie, samoopalaczowego, brzydkiego. Yy, nie zostawia takiego tłustego filmu, rzeczywiście. Fajny produkt, ta opalenizna nie jest żółta, co jest najważniejsze. Ona jest taka, ja jestem nim zrobiona teraz, ja nie wiem, czy wy to zobaczycie po moich e, rączy, rączynach. Ale ta opalenizna jest taka fajna, brązowa i jak na razie jestem tym produktem, użyłam go kilka, dobrych kilka razy, jestem nim zachwycona. Słabo ma pojemność, ma tylko siedemdziesiąt pięć mililitrów, ale on kosztuje grosz, on kosztuje pięć czy sześć złotych, więc słuchajcie, no. Niby jest do, do ciemnej karnacji, a ja jakiejś tam ciemnej karnacji nie mam i mi fajnie pasuje. Polecam. Bardzo fajny produkt. I słuchajcie, przeprosiłam się, już długi czas nie używałam dezodorantów w sztyfcie i postanowiłam spróbować znowu, dlatego że no czułam, że tak coś gdzieś tam byłam w pracy i że tam coś <clears throat> nieładnie pachnę. Czyli po prostu spray sobie nie dał rady. No bo ja mam taką pracę, że to jest heavy duty. I to, słuchajcie, działa cudownie. Mimo że jest bardzo delikatne i nawet użyłam to po goleniu i nic mi to nie zrobiło, żadnej krzywdy, to pięknie chroni. Rzeczywiście człowiek nie wydziela zapaszków brzydkich. Więc polecam. Nie wiem, czy to jest cecha wszystkich dezodorantów w sprayu, bo dawno ich nie używałam i nie wiem, ale jest fajny, jest, jest super.
Teraz tak, niedawno sobie kupiłam, ale już to trochę używam i to bardzo, bardzo lubię. Taki puder Prime and Fine, to jest highlighting powder <clears throat> z Catrice. Kosztował on mnie pięć euro. Aha, jeszcze nie powiedziałam, ile ten kosztuje. Ten kosztuje jakieś trzy euro, trzy sześćdziesiąt, tak jak już kiedyś mówiłam. Natomiast za cholerę nie mogę sobie przypomnieć, ile to kosztuje. To kosztowało pięć euro, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I słuchajcie, to jest rewelacja. Made in Poland oczywiście, dlaczego nie? E, to jest highlighter, ale on nie ma, nie wiem, czy to będziecie widzieć, on nie ma jakichś takich namolnych, nie jest taki strasznie błyszczący. Jest troszeczkę, ale nie tak jakoś, wiecie, ekscesywnie. I jak się go nałoży na buzię, to on daje taki fajny, tu, go, tu on jest, taki fajny efekt takiej rozświetlonej buzi, bez takich świecących drobinek. Bardzo fajna rzecz, polecam. Szkoda, że nie ma lusterka w środku, ale bez lusterka też da radę. Moim następnym ulubieńcem, i to jest mój ulubieniec ever, i ja już o nim też mówiłam, jest Seche Vite, bez którego nie mogę żyć. To jest Dry Fast Top Coat. I on właśnie taką taflę ładną na paznokciach tworzy, jak widzicie. Poza tym szybko bardzo paznokcie schną. Ja już mam oczywiście następny, bo jak już tyle jest, to już nie może być, żeby nie było następnego. Ja go kupuję na Beauty Joint za chyba pięć pięćdziesiąt, pięć dolarów pięćdziesiąt. E, tutaj go kupowałam na Beauty Emporium w Irlandii, on był strasznie, on prawie dziesięć euro kosztował. Natomiast za te pięć pięćdziesiąt, zresztą ja bym go kupiła za każdą cenę, bo ja go tak lubię, że po prostu ja sobie nie wyobrażam innego top coatu. Teraz pokażę Wam moje dwa ulubione pędzelki ostatnimi czasu. Jeden to jest Buffing Brush z Real Techniques. Wiem, jest nieumyty, powinnam go umyć i tak dalej, no ale nie umyłam, bo się malowałam. Ja go używam do rozblendowania sobie na twarzy bronzera razem z blushem i ze wszystkim, co tam się na tej plaży z-, fu, plaży. Może dlatego, że jest piękna pogoda i powinnam jechać na plażę. Na tej twarzy znajduję. Do tego się sprawdza cudownie. Nie używam go tak bardzo, jak on jest niby zalecany do podkładu. W ogóle świecę się, chciałam powiedzieć. Ale wkurzyło mnie to, że wyszły mi tutaj, zobaczcie, nie wiem, czy to widzicie, takie włoski. I chyba je obetnę. Tak mi się wydaje. Ale pędzel jest świetny, świetnie się go myje. Wiem, powinnam go umyć, nie powinno się pokazać brudnych pędzli. Właśnie przez to, że on jest taki gęsty, fajny, przez to on chyba jest właśnie taki dobry. No nie wiem, jest cudowny, kocham go. Zresztą w ogóle wszystkie te pędzle z Real Techniques są świetne. Nawet mam kocie włosy na nim już, bo jest tutaj. Drugim pędzlem jest pędzel z Inglota sześć S S. To jest taki dosyć duży pędzel do blendowania, ale on świetnie rozciera cienie. Słuchajcie, To jest mistrzostwo świata. On mi się troszeczkę rozcapierzył. Ja bym musiała go jakoś tak po umyciu troszkę, może nie wiem, w coś zawinąć. Cudowny pędzel. Dałam za niego chyba piętnaście czy szesnaście euro, ale nie żałuję. Naprawdę było warto. Kocham ten pędzel, nie wyobrażam sobie, żebym go nie miała. Używam go praktycznie codziennie, więc, więc wiecie. Aha, na paznokciach mam, to jest y, China Glaze Strawberry Fields, jeżeli się komuś podoba. I właśnie zauważyłam, wiecie, bo już mówiłam w poprzednim filmiku, że do mnie w końcu dotarły lakiery, które sobie zamówiłam sześć tygodni temu. I zobaczcie, on, on tak samo wygląda jak ta Zojka. I teraz właśnie się śmieję, mówię, no Boże, czemu ja kupuję takie same lakiery? Zobaczcie, on będzie tak podobnie wyglądał na paznokciach. No ale nic, no trudno. To jak się nie myśli, to tak się ma. Moim następnym ulubieńcem, już teraz jest sama kolorówka, jest ten podkład z Dermiki True Magic. Niestety ja sobie go troszeczkę, słuchajcie, kupiłam w głupim kolorze, bo ja sobie go kupiłam w kolorze Rose Beige i on jest rzeczywiście taki troszkę jak dla mnie za różowy, ale jest to świetny podkład. Zobaczcie, bardzo ładnie się rozprowadza. Świetne ma krycie, no widzicie, mówiłam, ten kolor jest taki, ja sobie go mieszam z, z innym, żeby ten kolor troszeczkę, no trochę za różowy mi ten kolor, ja nie mam takich tonów, no ale nie wiem, jakoś tak miałam zaćmienie umysłowe chyba. I słuchajcie, rzeczywiście on pięknie kryje. To trzeba mu przyznać, że on to, co ma kryć, to kryje. W ogóle jest ładny, zobaczcie, ładna ta buteleczka jest. E, na pewno sobie go kupię jeszcze raz. Nie ten kolor, już go mam długo, w ogóle jest jakiś taki wydajny. To jest trzydzieści mililitrów i go mam i mam i mam. Polecam ten, <clears throat> ten pięknie, pięknie się go rozprowadza. On się robi taki naprawdę niewidoczny zupełnie i nie zostawia smug żadnych. Strasznie mi się smuży ten podkład z Rimmela Wake Me Up. Czym bym go nie, nie rozprowadzała, zostają mi smugi, muszę go rozprowadzać rękami. Też tak średnio. Natomiast ten rozprowadza się cudownie, kryje co ma kryć. Pięknie pachnie. Super. Jest super. Polecam. <clears throat> Jeżeli chodzi o moje cienie, pokażę Wam teraz może moje cienie, tylko jak muszę się dostać jakoś do palety. Ja mam tak, słuchajcie, cieni sto tysięcy w domu, ogólnie rzecz biorąc. I powiem Wam, że jeszcze ciągle kupuję. Ale te cienie, no wiecie, bardzo lubię tą paletę, natomiast otworzyć ją to jest duża sztuka. To jest paletka, wiecie, Glambox. Tutaj mam cztery cienie z Essence, to tak średnio, natomiast reszta tych cieni to są cienie z Makeup Academy. Zobaczcie sobie wielkość tych cieni. Ja chyba poza, bo nie mam tutaj na nich tych nalepek, ale one, jestem, ja Wam sprawdzę i powiem Wam, ile one mają, jaką one mają pojemność. Moim ulubieńcem, bo właśnie o tym cieniu chciałam powiedzieć, jest ten cień. On tu tak wygląda niepozornie bardzo. Mam go w tej chwili na oczach, nie wiem, czy będziecie go widzieć.
To jest ten taki kameleonik, jak ten z Catrice. Come on Chameleon, zobaczcie. To jest coś pięknego, ten cień. On jest jeszcze ładniejszy niż ten Come on Chameleon, zobaczcie. Ja go tak lubię, że ja sobie chyba kupię jeszcze jeden. Ja go kupiłam mojej przyjaciółce, mam zamiar jej go wysłać. Cudowny, piękny cień. Pięknie się rozprowadza. One mają troszeczkę podobną konsystencję. W ogóle te, te wszystkie z Makeup Academy mają podobną konsystencję do cieni ze Sleeka. Aczkolwiek, tak jak mówię, ten był moim ulubionym w tym miesiącu. Bardzo często, w tym miesiącu, szczególnie w zeszłym miesiącu, bardzo często go nakładałam. Nie ten, ten przecież to jest. To ja te wszystkie cienie bardzo, bardzo lubię. Mam jeszcze jeden, który muszę sobie zdepotować. One wszystkie akurat tutaj są perłowe oprócz tego. Ale jakoś tak nie wiem. Często sobie robię nimi taki makijaż pawie oko, bo one się świetnie do tego nadają. Spróbuję Wam pokazać <clears throat> swatche. Te cienie są warte każdej ceny, a już na pewno swojej ceny, która jest śmieszna, bo kosztują, zależy, one czasem w promocji potrafią być po euro trzydzieści pięć. Eee, w, bo, Boże, po euro. Normalnie one chyba kosztują euro trzydzieści pięć. Słuchajcie, to, jest, to są cudowne cienie. Tak jak je się nakłada, tak jak one się na oczach pięknie trzymają, to naprawdę polecam każdemu. Te, te zielenie, no to jest coś pięknego. Te perły, yy, te matowe cienie są troszeczkę mniej napigmentowane, ale też nie są jakieś takie, słuchajcie, złe, tylko po prostu są słabiej napigmentowane. Natomiast te są cudowne. Ja Wam już chcę pokazać swatche ich wszystkich tutaj, które mam, żebyście sobie mogli zobaczyć. Powinnam była to zrobić przed filmikiem, no ale jakoś tak, nie wiem, nieinteligentnie do tego zupełnie dzisiaj podeszłam, do tego nagrywania. Zobaczcie. To są wszystkie cienie. Powykręcałam sobie rękę. Zobaczcie, jaką one mają piękną pigmentację. Zobaczcie, jakie one mają piękne kolory. Ten fiolet uwielbiam. On się tak troszeczkę fioletowo-niebiesko zachowuje. No po prostu rewelacja, rewelacja. Gramatura jest duża. <clears throat> One nie mają kolorów ani num- no one mają tylko numery. Ja bym musiała kiedyś po prostu zrobić Wam, jeżeli chcecie, to ja Wam zrobię taki dokładniejszy filmik o tej palecie. Napiszcie mi po prostu w komentarzach i ja wtedy siądę na necie, zobaczę, jakie to są kolory, jakie są numery i powiem Wam dokładnie. <clears throat> e, warte są więcej niż kosztują. Naprawdę są cudowne, kocham je i, i nie zamieniłabym je na żadne inne cienie. Teraz mam Trzy tusze. To znaczy one są w trzech kolorach, ale to jest ten sam tusz. Zobaczcie. Ten się nazywa, to są L'Oreal ym, Million Lashes, Volume Million Lashes Luminizer. I ten jest Blue Eyes, ten jest Green Eyes i ten jest Hazel Eyes. Ten jest taki właśnie jakiś, nie wiem, fioletowy, bordo, ten jest zielony, ten jest... Bardzo lubię te tusze. Słuchajcie, one już w zasadzie powinny być wyrzucone, bo już je dosyć trochę długo mam i chyba niedługo się ich pozbędę. Chociaż na razie mi się nic nie dzieje. E, szczotę mają potężną, zobaczcie. Przykładając ją do oka, to ta szczota jest naprawdę duża, ale ona jest taka, wiecie, ta szczotka jest taka plastikowa i fajnie się nią maluje, naprawdę. Na początku byłam, mówię, Boże, przecież sobie oko wydubię. Czasem mi się zdarzy ją sobie włożyć do oka. Wadą troszeczkę jest to, że tak naprawdę może tutaj to widać. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać, że on jest taki bordowy, ale na oku tego tak bardzo nie widać. Chociaż wydaje mi się, że jak się... Ja mam na przykład w tej chwili pomalowane tym zielonym i wygląda jak czarny, ale powiem Wam, że jakość tego tuszu, i one wszystkie trzy zachowują się tak samo, jakość jest świetna, nie robi jakichś klusek, ładnie rozdziela rzęsy, ładnie maluje, yy, nie kruszy się. Ten jeden zauważyłam, mi się ostatnio trochę kruszył już, ale one już naprawdę, no ja już je mam dosyć długo, ja już powinnam je wyrzucić, no ale wiecie, takie lubię, że... Znaczy, ja jeszcze widziałam je w drogeriach, to była jakaś limitowana edycja, ale ja widziałam je w drogeriach i jeszcze można kupić. Wszystkie, oprócz właśnie chyba tego zielonego. I do tych dwóch mam y, liner. No, taki, takie sobie są te linery. Do zielonego już mi się wtedy nie udało kupić, już nie było nigdzie, szukałam wszędzie. Natomiast powiem Wam, że one kosztowały coś około dziesięć euro, niecałe dziesięć euro, dziewięć z czymś. Bardzo fajne tusze, bardzo je lubię, często je używam, zmieniam sobie, zależy jaki kolor sobie tam na oczka położę. Jeżeli ktoś ma dostęp do tych tuszy, to polecam sobie kupić. Tak jak mówię, może rzeczywiście w pierwszym momencie tego nie widać, że to nie jest czarny tusz, tylko niebieski czy tamten, ale wydaje mi się, że jak się go zgra z cieniem, czy tam z kredką, to jednak ta różnica w jakimś tam momencie jest widoczna. Dużo komplementów dostaję, jak mam pomalowane tymi tuszami rzęsy, więc wnoszę, że, że jest fajnie. Jeżeli chodzi o oki, to jeszcze mam tutaj e, taką kredeczkę. Zobaczcie, to jest kredeczka z number seven. Do góry nogami? No tak. Nazywa się Eyeshadow Stick. Nie umiem w ogóle pokazywać, w ogóle jestem beznadziejna. I ona ma kolor L trzydzieści sześć, czyli nie wiadomo jaki.
Pisze, że to jest Creamy Metallic Eyeshadows, yy, Glides on Effortlessly for Long Wearing Color. Ja tego nie używam jako eyeshadow. Ja tego używam sobie, żeby sobie podkreślić tutaj dolną linię i na przykład nad rzęsami albo linię rzęs. Czasem ta kreska wychodzi taka grubsza, ale ja taką chcę. Bardzo fajna kredka. Kolor ma taki niby fiolet, ale taki trochę szary. Zobaczcie. Widzicie? Rzeczywiście jest miękka, fajnie się ją, fajnie się ją aplikuje. Troszeczkę się rozmazuje, jeżeli tam by na przykład nam jakieś łzy pociekły czy coś, to ona może się rozmazać. Ale polecam te kredki, dlatego że właśnie, może nie jako eyeshadow, bo ja nigdy tego nie, nie używałam jako cień i ja nie wiem, jak to by się zachowało jako cień. Może jako baza pod cień bardziej. Ale właśnie jako takie do podkreślenia dolnej linii rzęs, górnej linii rzęs. Świetna sprawa. Bardzo, jak nie mam czasu i się śpieszę, to właśnie sobie tam jakiś taki jasny y, róż y, walnę. Najczęściej właśnie ten. Ten, zobaczcie. Pomieszam z tym, te dwa. I do tego ta kredka, rewelacja. Rzęski tylko machnąć i cześć. I naprawdę makijaż jest zrobiony. Często jej używam właśnie jak się śpieszę, dlatego jest w moich ulubieńcach. Moim ulubieńcem jest również taki sobie z Collection dwa tysiące glitterowy, um, glitterowy liner. On jest w kolorze zero dziesięć chyba. Mam też taki granatowy i powiem Wam, że nie jest taki fajny. Natomiast ten do... Też go właśnie bardzo często używam z tymi cieniami, bo tam są takie kolory, taki właśnie turkusowy. I zobaczcie. Używam sobie go, jak sobie zrobię kreskę czarną, to sobie go tak dam nad trochę. I wygląda to super. Zobaczcie, jaki on ma piękny kolor, jak się pięknie mieni. Super sprawa. Kosztował jakieś, nie wiem, cztery euro czy pięć euro, więc za te pieniądze, żeby troszeczkę tak się poczuć glamorous przez chwilę. Super. Fajnie się zmywa, znaczy zostawił mi tutaj taką plamkę, zobaczcie. Wiecie, różnica między tym a tym granatowym jest taka, że ten granatowy jest zanurzony w takim bezbarwnym jakby e, żelu. Natomiast ten żel chyba jest barwiony. I ten dużo lepiej wychodzi na oczach właśnie niż tamten granatowy. Ma taki pędzelek, widzicie, taki zwykły, normalny pędzelek. Fajny. Do zabawy, do zrobienia sobie takiego ciekawego efektu na oczach. Polecam. Ehm, moja ulubiona kredka to jest Cottage Cheese, to nie jest Milk.
Ona jest biała, perłowa. Uwielbiam tą kredkę, chociaż trzeba ją często oszczyć i zobaczcie, już mi tyle zostało i już sobie zamówiłam następną. I chyba właśnie zamówię sobie znowu cottage cheese, a nie milk. Nie wiem, jakoś tak się przyzwyczaiłam do tej kredki. Świetna jako baza pod cienie, pięknie podbija kolor cieni. Można sobie ją tutaj właśnie dać w kąciku i wtedy ona ładnie rozświetla oko. Nie rolują mi się na niej cienie. Ostatnio mi koleżanka z pracy się pytała, jak ty to robisz, że tobie te cienie tak zostają? Przepraszam was, musiałam się napić, bo mi zaschło w gardle. Wydaje mi się, że jest to w dużej mierze zasługa tej kredki. Ta kredka jako baza sprawdza się cudownie. Nie wiem, kto, ktoś kiedyś pisał niepochlebnie o tych kredkach. Nie wiem dlaczego, ja te kredki uwielbiam. I ostatnim moim ulubieńcem do oczu jest, już go znacie, już wam go pokazywałam, Cudo. Jeżeli chcecie filmik osobny i recenzję porównawczą, to dajcie mi znać. Tym, jak się pomaluję rano, tak jak wieczorem wracam, to tak samo on na moich oczach wygląda. A ja pracuję dwanaście godzin, więc ja go zmywam gdzieś średnio po trzynastu godzinach, wziąwszy pod uwagę czas, nie wiem, trzynastu, czternastu, wziąwszy pod uwagę, że ja wstaję bardzo wcześnie, robię makijaż i tak dalej, ale to już macie filmik na ten temat. Mm. I zanim wrócę z pracy, i on wygląda tak samo. Czarny jest jak smoła, też go mam tutaj yy, dzisiaj na oczach. Jedyną wadą jego jest to, że jest tak miękki, że go trzeba też bez przerwy oszczyć i zobaczcie, już mi tego trochę dosyć ubyło. Ale na pewno, na pewno, na sto procent, na dwieście procent sobie go jeszcze kupię. Kosztuje siedem dolarów, ale uważam, że jest wart swojej ceny. Zresztą siedem dolarów to nie jest aż taki majątek za tak fajną kredkę. Jeżeli chodzi o produkty do ust, to mam dwa moje ulubieńce, które ostatnio były używane bardzo często. To jest Essence Glam Girl numer trzydzieści trzy. Kolor bardzo delikatny, z drobinkami. Nie wiem, czy zobaczycie? Zobaczycie. Bardzo lubię tą pomadkę. Świetna jest, fajnie się rozprowadza, pięknie pielęgnuje usta, nawilża, nie przesusza, ładnie pachnie. Już ją tu widzicie, dosyć tak zużyłam. Jak nie mam pomysłu, co sobie dać i na przykład mówię, mm, ten kolor może tak z oczami nie bardzo mi pasować, ten, to sobie daję to. I to pasuje do wszystkiego. To jest najbardziej taki kolor chyba uniwersalny, który, tak jak mówiłam, numer trzydzieści trzy Glam Girl.
Co bym nie miała na oczach, co bym nie miała na sobie ubrane, to to pasuje. Jak naprawdę się śpieszę i potrzebuję coś szybko, ten łapię ją i wiem, że mi będzie pasowała. Drugim moim ulubieńcem jest ten błyszczyk z N Y Xa. To jest Matte Lip, Soft Matte Lip Cream. Wiecie, trochę nie lubię aplikacji tego błyszczyku, znaczy on ma taką gąbeczkę. Trochę nie lubię aplikacji tego błyszczyku, dlatego że nawet to widać na ręce, nawet to widać na swatchu. On zostawia takie troszkę smugi. Wiecie, trzeba się trochę namachać, żeby sobie go... Ale tak lubię zapach tego błyszczyku, jest taki bardzo nietypowy. To jest numer zero trzy Tokio. Lubię to, że jest matowy. Podoba mi się to, że jest matowy. Fajnie jest taki, mimo to, że jest matowy, to jest taki tłusty, tak fajnie, taką fajną... No nie pokażę Wam teraz, no nie wiem, może Wam pokażę. Sobie tutaj bym musiała zetrzeć. I taką fajny, taki jest tłuściutki, taki fajny. Oczywiście, yy, yy, nie wiem, to jest kontrowersyjne w tej chwili dla mnie, że N Y X jest cruelty free, bo coś mówiła yy, osoba, której ja najbardziej ufam i wierzę właśnie, że nie. Zobaczcie, widzicie, on taki, ciężko się jest go, ciężko jest go rozprowadzić na tych ustach. Ale ładnie pachnie i ładny daje efekt. I wydaje mi się, że, że jeden taki matowy błyszczyk bardzo warto jest w swojej kolekcji mieć. Ja wiem, że Collection dwa tysiące też ma matowe błyszczyki. Nie wiem, jak one się zachowują, nie miałam. Ten lubię i polecam. I na koniec mam bubla, żeby nie było, że wszystko lubię. Słuchajcie, szu-, poszukiwałam maskary, bo mi się moja maskara z, z Eveline już kończy, już też powinnam powoli się z nią żegnać. I taka byłam strasznie zachwycona, bo mm, w gazetce y, miesiąc temu chyba w Glamour była maskara z Jemma Kidd. I mówię, no nie, no za to ona normalnie kosztuje, jak ja sprawdzałam na stronie, chyba piętnaście euro, ale głowy nie, piętnaście funtów, ale głowy nie dam, ale zdaje się, że tak. Więc za pięć euro, czy tam za sześć euro, mówię, no, a to jest pełnowymiarowy produkt. Zobaczcie, jaką ona ma szko-, szczotę. Nigdzie nie pisze, że ta maskara jest wodoodporna. Natomiast jak się ją zmywa, to ona tak się zachowuje, jakby była wodoodporna. Ja już próbowałam wszystkiego. Ja już to zostawiłam na chwilę otwarte, żeby to trochę podeschło. Czyściłam tą szczoteczkę. Naprawdę, słuchajcie, męczyłam się z tą. Ona robi kluski, skleja rzęsy, odbija mi się wszędzie. E, jak się ją zmywa, to po prostu mam całą twarz czarną, jak ją zmywam.
Nie wiem. Czy ktoś ma jakiś pomysł na tą maskarę? Szkoda mi jej trochę wyrzucić. Jeszcze bym ją próbowała wymęczyć. Jak się ją nałoży na rzęsy, to oprócz tych klusek, to ona nie wygląda tak źle, ale sama ta aplikacja i w ogóle ona jest, ona jest, nie wiem, no strasznie mokra. Zobaczcie, jak ta szczoteczka wygląda obleśnie. Ja już ją wycierałam siedemdziesiąt pięć razy i ciągle jak ją wyciągam, to ona taka jest. Nie wiem, czy tak ma być, czy to taka jest jej uroda, czy ta maskara taka ma być. Nie wiem. Te kluski mnie po prostu na, na rzęsach doprowadzają do szewskiej pasji. Nie lubię klusek na rzęsach. Nie wiem, słuchajcie, jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, jak się tą maskarą posługiwać, to proszę mi dać yy, znać. Ja już ją mam miesiąc i już powinna była trochę podeschnąć i już być lepsza, ale nie jest. I męczę się z nią i, i w ogóle tak się napaliłam, słuchajcie, i stwierdzam, że chyba ktoś mi polecał y, jedną maskarę z Limela i nie wiem, czy sobie jej nie kupię i naprawdę powiedziała mi moja znajoma, wiesz co, mówi, to wcale nie jest prawda, że te maskary, że te maskary za dwadzieścia euro są takie super. Może miała rację. Słuchajcie, to już są wszyscy moi ulubieńcy. Filmik jak zwykle był chaotyczny, ale to taka moja uroda. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia następnym razem. Nie wiem, co wam następnym razem zagram, nagram. Może napiszcie mi, co byście chcieli. Czy byście chcieli film o moich lakierach, czy byście chcieli film o moich wszystkich paletach, o moich wszystkich cieniach. Nie mam pojęcia, czy chcielibyście może, jak trzymam moje kosmetyki. No, dajcie mi znać, to ja wam taki filmik nakręcę. Pozdrawiam wam bardzo serdecznie. Dziękuję wam za wszystkie subskrypcje, za to, że jesteście ze mną i życzę wam miłego reszty, miłej reszty tygodnia. Całuski, papa.